Dzień dobry, dzień dobry. B M W siedemset pięćdziesiąt wylicytowane na aukcji w Stanach Zjednoczonych. Zobaczcie sobie. Biała strzała stylizowana na A C Schnitzera. Opowiem Wam, co tutaj wykonaliśmy, jakie prace zrobiliśmy, ile to kosztowało. Zapraszam do oglądania odcinka. No i proszę bardzo, auto odpala, bardzo ładnie pracuje. E, chcę Wam powiedzieć, że jak do nas przyjechało, to tak, świeciła się konewka. E, auto bardzo dymiło. E, tak, tylne zawieszenie leżało. Także opowiem Wam za chwilę, ile tutaj rzeczy zrobiliśmy. Dobrze, autko jedzie, proszę bardzo. Ach, wszystko działa. Elegancja Francja. Tak ma być. Po samochód dzisiaj przyjeżdża laweta, ponieważ auto jedzie na detailing do jakiejś tam firmy detailingowej. Dobra, cof, cofnę tutaj. Zaraz Wam pokażę samochód w środku, na zewnątrz. Oczywiście auto wygląda jak wygląda, bo tak jak mówię, stoi u nas, stało dość długo, kilka miesięcy można powiedzieć, bo robiliśmy tak ten samochód w międzyczasie. Nie spodziewaliśmy się, że tutaj będzie tyle do roboty, bo auto ogólnie tak na pierwszy rzut oka wyglądało bardzo dobrze. Yy, więc myśleliśmy, że zrobimy jakiś tam szybki przeglądzik, wymienimy oleje, tego typu sprawy, a tu się okazało po prostu lista bardzo długa. No i dość dużo pieniędzy tutaj, yy, sprawy mechaniczno-elektroniczne wyszły. No i słuchajcie, co tu było robione. Regenerowaliśmy zaciski hamulcowe, bo były dziwnie jakoś poklejone i tak dalej. Ogólnie to tutaj tarcze są położone, zobaczcie sobie, tam dziurki są. Są to tarcze jakieś sportowe. Yy, czyli cały układ hamulcowy też został odpowietrzony, nowy płyn hamulcowy. Yy, odnośnie silnika. Silnik, ciekło z silnika po prostu tam, gdzie tylko mogło. Zostały wymienione obie uszczelki miski, został wyczyszczony mm, smok pompy oleju. Zostały zrobione uszczelnienia tutaj na górze.
Zostały wymienione gumy, kopułki, świece. Wszystko to, co wymagało i źle wyglądało, zostało wymienione. Także bardzo dużo pracy tutaj zostało włożone. W zawieszeniu drążek środkowy, drążki zewnętrzne. Do tego wszystkie oleje, no bo tutaj musieliśmy z silnikiem po prostu go podwiesić, żeby te uszczelki wymienić. Jest to bardzo trudne, może nie, nie tyle trudne, co bardzo czasochłonne. Do tego uszczelniliśmy skrzynię biegów, bo był wyciek ze skrzyni biegów. Zrobiliśmy serwis skrzyni biegów. Ehm, tak naprawdę jeszcze z takich grubszych rzeczy to z takich grubszych rzeczy yy, oddaliśmy jeszcze Niwo do regeneracji. Tutaj z tyłu jest Niwo. Yy, I amortyzatory poszły do regeneracji. Zostały wymienione też gruszki, zostały wymienione też przewody, które są no stosunkowo drogie, jak na po prostu kawałek przewodu metalowo-gumowego, no to są drogie, bo siedemset pięćdziesiąt złotych jeden przewód, są dwa, do tego gruszki. Gruszka jest to taki mm, akumulator ciśnienia. Co tutaj więcej? Ja już tak naprawdę... A, wiem co. Sprawa elektroniczna. Walczyliśmy tutaj z pedałem gazu, bo tutaj pedał gazu jest elektroniczny, czyli jest taki, taki potencjometr, który na wodziku jest zamontowany i, i sobie tak pracuje. Takie rozwiązania były w T D S-ach E trzydzieści cztery, w T D S-ach E trzydzieści dziewięć. Takie rozwiązanie było w M pięć E trzydzieści dziewięć V osiem. Yy, a i w E trzydzieści dziewięć w dieslach też takie coś było, czyli w pięćset trzydzieści D. To był taki potencjometr, ale tutaj w tym egzemplarzu V dwanaście ten potencjometr jest inny, więc on tak naprawdę nie podejdzie po prostu do, yy, z diesla do benzyny, tym bardziej, że tutaj są dwanaście garków. dwanaście garków charakteryzuje się tym, że sterowane jest dwoma sterownikami, czyli jest sterownik bank jeden, sterownik bank dwa i jest jeszcze sterownik, który steruje tutaj przepustnicami elektronicznymi. Trzeba zrobić w ogóle adaptację i tak dalej. O, tu są nowe te gumy, z tej strony też, żeby wam pokazać. W każdym razie nie było reakcji. <clears throat> I tak, my robiliśmy adaptację, kombinowaliśmy, Kamil to wszystko rozebrał. Wymienił też tulejki, bo przez to, że tulejki były wyrobione, nie działał kickdown, czyli po prostu sobie szedł i koniec. Przez to, że był bardzo duży luz na dźwigni, jak ten luz zlikwidowaliśmy, no to kickdown zaczął działać po prostu. No dobra, walka była po prostu z nierównym przeciwnikiem.
Ale zadzwoniłem do elektroniki Grabowski w Piasecznie, jest to firma, z którą współpracujemy. No i okazało się, że problem tkwił tutaj w zegarach. Czyli ten sygnał, który idzie od pedału gazu, czyli od potencjometra, idzie poprzez zegary do sterownika przepustnic i dopiero steruje przepustnicami. Chłopaki z elektroniki właśnie Grabowski naprawili zegary, ogarnęli też potencjometr, bo w potencjometrze też coś do końca nie działało. No i operacja się udała. Po tym całym zabiegu, wówczas samochód miał jeszcze tablice próbne, bo już chłopaki zdali te tablice próbne, tak więc nie zabiorę was w ogóle na przejażdżkę. Zrobiliśmy geometrię i auto jest gotowe do odbioru. Od nas prosto na lawecie samochód jedzie do jakiejś tam firmy detailingowej, gdzie zostanie po prostu tutaj opatrzone zewnętrznie, wewnętrznie, zostanie wszystko wyczyszczone, bo też yy, oprócz tego, że trzeba to wyczyścić i wszystko fajnie porobić, to tutaj zobaczcie sobie, o, roletka yy, jest do naprawy, więc to trzeba rozebrać. Chłopaki właśnie z firmy detailingowej to ogarną. E, ogólnie i tak nieźle to wszystko wygląda, bo zobaczcie sobie, podsufitka nie wisi. Faktycznie jest to po prostu przybrudzone wszystko. E, samochód, chcę wam powiedzieć, pochodzi z Arizony. Znaczy pochodzi, no pff, jest to niemieckie auto, ale całe swoje życie spędziło w Arizonie. No i teraz najważniejsze. Słuchajcie, wszystko razem wyszło dwadzieścia cztery tysiące złotych brutto. Jeżeli chcielibyście zobaczyć, jak te prace przebiegały, zachęcam do oglądania A C S Dzień jak co dzień. W wielu, wielu odcinkach ten samochód był pokazywany, były pokazywane prace. Głównie tutaj przy tym aucie pracował wujek. No generalnie głównie te prace wykonywał wujek. Jakieś tam rzeczy wykonał Kamil, bo Kamil tam zajął się właśnie tą diagnostyką i tak dalej. I ogarnięciem tego pedału gazu. No także tak, czekam na lawetę, przyjedzie laweta, wrzucimy auto i pożegnamy się z samochodem. Laweta przyjechała, wjeżdżamy. Słuchajcie, odpalamy, zresztą ani nie kopci, teraz wszystko działa naprawdę perfekto.
Kurde, jak ten, ale to co, coś było robione uszczelniacze jakieś czy coś?
Nie, tutaj miał wycieki straszne, nie?
A, jasne.
A, wyłączyłem ten.
A, dobra.
Dobra, od razu przypomnę wam, że tu jeszcze pompy paliwa były wymienione. Tak, oczywiście. O, teraz jest włączone.
A widziałem ostatnio na T V N Turbo.
No czasem, czasem jestem. <laughs> Tak, tak, tak. No, pszczółeczka. Pszczółeczka, wjeżdżamy.
Jaki to ma motor?
Y, Tu jest y, V dwanaście tu jest, wiesz?
V osiem chyba, nie?
No.
No już takich aut to nie będzie.
No.
Wojskowy samolot.
No.
Gitara i to się, to się nazywa perfekcyjne ten, la, lawetowanie.
Tak.
<laughs> Dobra, i ja wyłą- ten wyłącznik najlepiej, bo, bo szkoda baterii, bo tamta to była do wyrzucenia w ogóle, nie?
Wyłączymy, tak, tak, tak. No ja wiem, wiem.
No i tu już niech po prostu ten, albo jak, jak ty będziesz tak, to mon- tu montował czy coś, nie?
Tak. Dobra, to sobie poradzę.
Tutaj w każdym razie y, myśmy tego też nie składali fest.
Aha. Piotrek to, Piotrek to pewnie będzie wszystko wyjmował i wkładał.
Y, to się łatwo wyjmuje, no bo to będzie wyjmował właśnie.
No, na pewno.
I, i to, o zobacz, co tu jest, o widzisz?
Tak. O ja pierdolę.
Dlatego ja ci tego w ogóle, wiesz, y, ja tego nie składałem.
Ja pierdolę.
No, no tak trzeba z tym porządek zrobić, nie?
Dobra.
A tak mechanicznie wszystko.
Dobra, ale dlatego to tak ładnie grało.
Wiesz, niwo jest nowe założone, czyli on poziomowanie, to wszystko działa.
O. Niwo ma, on jest na niwomatach?
On ma niwo, tak, także tu jest wszystko, wiesz.
Kurwa.
Silnik nie dymi, a uszczelniaczy nie robiliśmy. On był po prostu ciekło z niego jak ze świni, no.
No i pal, stare paliwo było, tak?
No i stare paliwo, dokładnie, no. Także, także tak. No dobra, słuchajcie, kończymy odcineczek. Mam nadzieję, że się podobał. Pamiętajcie o subach, lajkach, komentarzach. Cześć.